Miejsce numer sześć. Niszczyciele typu Somers. To kolejny w tej klasyfikacji typ niszczycieli należących do sił amerykańskiej marynarki wojennej, które brały udział w działaniach wojennych podczas drugiej wojny światowej. Okręty te zostały wybudowane pod koniec lat trzydziestych ubiegłego wieku i były to następujące jednostki: Somers, Warrington, Sampson, Davis i Jouett. Pierwsze dwa z tych niszczycieli zostały wybudowane w stoczni Federal Shipbuilding and Drydock Company w miejscowości Kearny w stanie New Jersey, natomiast pozostałe trzy okręty wybudowano w stoczni Bath Iron Works w stanie Maine. Niszczyciele typu Somers były dużymi okrętami, których pełna wyporność wynosiła około dwa tysiące osiemset ton, a w momencie wcielenia do służby w amerykańskiej flocie ich artyleria główna składała się z ośmiu dział o kalibrze stu dwudziestu siedmiu milimetrów. Już w trakcie działań bojowych podczas drugiej wojny światowej niszczyciele typu Somers były wykorzystywane zarówno na obszarze Pacyfiku, jak i też na Atlantyku.